Chciałbym zacząć od słów, że to po prostu to, co się wydarzyło, to jest nie do wiary. Natomiast odraziłbym naszych zawodników, bo oni tutaj przyjeżdżali w przekonaniu, że jesteśmy w stanie podjąć tutaj równorzędną walkę, jesteśmy w stanie wyeliminować tak dobrą drużynę, jaką jest Cracovia Kraków. To się udało. Oczywiście było dużo w tym szczęścia, natomiast chciałbym wrócić również i do pierwszego meczu, że w tym meczu akurat nam szczęście nie dopisywało. Dzisiaj to szczęście było z nami. Bohaterowie siedzą w szatni, cieszą się. Problem mamy jeden, bo za 2,5 dnia właściwie gramy mecz ligowy z Wisłą Płock, z aktualnym liderem. Także czasu jest niewiele na regenerację, ale coś będziemy musieli zaradzić w tym kierunku. Dziękuję.
Dziękuję również i bardzo proszę o pytania. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Michał Trylas, Dziennika Sport. Chciałbym spytać o Jakuba Wilka, który dzisiaj zadebiutował, zaliczył asystę i jak pan ocenia jego występ? Czy rzeczywiście już było widać, że jest wzmocnieniem tego zespołu?
Ja bym nie chciał tutaj oceniać nikogo jeszcze, zwłaszcza dzisiaj na gorąco, jeszcze są we mnie emocje nawet. Natomiast oczywiście Jakub Wilk został tutaj sprowadzony po to, żeby pomógł drużynie i na pewno dzisiaj tej drużynie pomógł.
Proszę bardzo.
Oficjalna strona Zagłębia Sosnowiec. Pytanie do trenera. Trener tuż przed meczem mówił, że marzenia się spełniają. Chyba można powiedzieć, że idzie za ciosem i kolejne marzenia przed trenerem.
Tak jest, marzenia się spełniają. Jeszcze niedawno mówiłem, że chciałem tutaj przyjechać na ten stadion, popatrzeć, obejrzeć jakiś mecz przy okazji, ale nie sądziłem, że tutaj przyjadę w roli trenera i akurat tak szczęśliwy z tego stadionu wyjadę. No niech ten sen trwa jak najdłużej. Na pewno się będziemy z tego jeszcze chwilę radować. Czasu oczywiście jest niewiele. I tyle no. Pozostaje się tylko cieszyć i radować.
Dzień dobry, Rafał Nowak, teraz Pasy.pl. Panie trenerze, ja mam pytanie, czy pana drużyna, jaki był plan taktyczny na ten mecz, no i czy pana drużyna ten plan taktyczny zrealizowała, bo czasami można osiągnąć sukces pomimo tego, jaki był plan, no i czy ten plan wynikał z analizy gry Cracovii, czy w jakiś sposób pan dostosowywał plan taktyczny do tego, z kim gracie?
Zdawaliśmy sobie <clears throat> sprawę, z jak mocną drużyną przyjdzie nam rywalizować. <clears throat> Ale proszę mi wierzyć, że jakoś specjalnie pod kątem Cracovii nie staraliśmy ustawić tej drużyny, z racji też tego, że też zdajemy sobie sprawę, jaki mamy potencjał w szatni.
Oczywiście trzeba było zneutralizować środek pola, bo Cracovia w tym elemencie jest groźna, ma kreatywnych zawodników. Trzeba było zneutralizować również zawodników przy stałych fragmentach gry i to nam się udało troszkę oczywiście ze szczęściem, ale się powiodło.
Panie trenerze, kogo by pan, jest pan blisko Stadionu Narodowego, o dwa mecze. Kogo by pan sobie chciał w półfinale trafić?
Ale mnie pan tutaj teraz <laughs> zagaduje. W życiu bym się nie spodziewał, że dzisiaj będę na takiej konferencji i odpowiadał na takie pytania, że ja będę sobie mógł decydować, nie, może nie decydować, ale marzyć sobie o przeciwniku w półfinale. Nie wiem, no na pewno dla nas ciekawą konfrontacją byłaby konfrontacja z Legią Warszawa. Oczywiście zaprzyjaźnione kluby, ciężko nam jest gdzieś nawet jakiś mecz kontrolny z nimi umówić. Być może nie trzeba będzie tego robić, bo całkiem możliwe, że spotkamy się w półfinale.
Ciężko jakiś, <clears throat> przepraszam, jakiś sensowny komentarz po takim meczu, bo stało się coś, co chyba nikt sobie tego nie zakładał, no ale prawda jest taka, że nie poszanowaliśmy tego, co dostaliśmy od Bozi w Sosnowcu. Nie poszanowaliśmy tego. Daliśmy się skontrolować dwa razy Zagłębiu jak dzieci, ale trzeba też powiedzieć, że drużyna Sosnowca zagrała naprawdę bardzo dobre spotkanie, także gratulacje dla nich, grali naprawdę bardzo dobrze, bardzo mądrze. Oczywiście mieli trochę szczęścia, ale jak to mówią, szczęście sprzyja lepszych, także trudno. Trzeba przełknąć gorzką pigułkę i szykować się do poniedziałkowego meczu z Lechią. Natomiast największym problemem teraz to będzie, żeby te głowy podnieść, bo atmosfera w szatni jest fatalna po takim meczu.